Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag czterdziestym siódmym odcinku nagram dla was grę pod tytułem The Backrooms Multiplayer po moim znajomym z YouTube Dizowskim. Zostawcie mi tu przynajmniej ponad osiemdziesiąt łapek w górę, dobijcie mi cel moich subów osiem tysięcy, a już niedługo wam powiem, co szykuję i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zgadujcie, co dzisiaj będę dla was robił. Zbierał dziesięć zabawek. W końcu powracamy do tej starej mapy ze Slenderem, z którym będziemy się po prostu bawić i tyle. Dobra, teraz te dziesięć zabawek szukamy. Bawi-, bawimy się z nim w ciuciu babkę. Dobra, lecimy se tutaj. Tutaj nic nie ma. Rysunek ładnie namalowany i tyle. Idziemy sobie do łazienki. Tutaj też nic nie ma. Z lewo zmywak. Pod krzesłami nic nie ma. Tego wszystkiego nie mogę otworzyć, więc tutaj jest na razie czysto. Światła są zapalone oczywiście. Muszę obracać tą kamerą dokładnie. Tak jak mówię, wszystkie szafki są pozamykane na klucz czy coś takiego i nie mogę ich otworzyć, choćbym nawet bardzo tego chciał. Pod lampą nic nie ma. Tu też nic nie ma. Nawet jakbym bardzo chciał, to i tak nie mogę tego zapalić. Przykro mi. A czy tutaj ktoś jest? Jest, Slenderman. Cześć, Kitty. Nie, nie będę na niego naciskał. Co? On se poszedł. Zobaczcie, był przy tym rysunku i przy Kitty, a on zniknął po prostu, jak gdyby nigdy nic. Dobra, naszym celem jest znalezienie tutaj dziesięciu zabawek, więc uważajcie. Na jutro jeszcze, albo jutro dopiero nagram filmik z taktyki na jutrzejszy mecz Polaków i tyle. Dopiero jutro, bo dzisiaj idę do kina na Paddingtona w Peru. Zresztą wam o tym mówiłem, to nie będę miał czasu na dzisiejszą taktykę. Dzisiaj tylko grę, po prostu se będę nagrywał i tyle. Patrzcie, już tu druga zabawka. Nie ma trzeciej zabawki. Próbuję szukać i szukać, ale nic tu nie znajduję. Oj, proszę. Trzecia zabawka jest kit. A mogę tu zapalić przynajmniej? Nie, nic nie mogę zapalić, przykro mi. Wszystko pozamykane. Tutaj nic nie ma. I lecimy dalej.
W każdym drobno mieszczącym się pokoju trzeba znaleźć jakąś zabawkę. A zobaczmy, czy za telewizorem nic nie ma. Nic nie ma. Nawet nie mogę sobie tego zapalić. Tak jak mówiłem, nic się tutaj nie da zrobić. Jedynie tylko co mogę zrobić, to szukać swoich zabawek i tyle. Jeszcze trochę, abym w kiblu się spłukał. O kurde, muszę uważać. Lecimy dalej. Moja mama, wiecie co, jest uparta jak osioł, ale nie przejmujmy się nią, bo to stara babcia, która ciągle, e, plecy ją bolą, więc się nie przejmujmy nią. Stara, zrzędliwa zołza i tyle, i babcia. No. Także więc wiecie, nie pozwala mi nawet gadać z kolegą, więc nie ma o czym gadać. Czwarta zabawka. Piąta zabawka. A wejdźmy sobie do tego pokoju. No, proszę bardzo, tutaj nic nie ma. A pod łóżkiem... Pod łóżkiem też nic nie ma. W końcu natrafiłem na backroomsy w tym pokoju, gdzie szukamy stale zabawek. Kurde. No, proszę bardzo, tutaj nic nie ma. A tu zawsze coś było, a się nie pokazało i nie wyświetliło mi to. Więc szukamy dalej. Nic nie ma. Okrążamy dalej. Szukać, szukać, trzeba szukać dalej. Chyba szósta zabawka z tego co wiem. Tak, szósta. Strzelałem tak tylko, bo piątą zabawkę zabrałem, to teraz jest szósta. I proszę bardzo. Pędzimy szybko. W tamtym pokoju nigdy nic nie było. I nigdy nie było. Tylko Kitty. Cześć, jeszcze trochę cię pogłaszczę. Po trzy razy. No. Po trzy razy co robiłem, więc jest git. Tu nic nie ma. A, chyba znam doskonałe wejście, widzowie. Pójdziemy sobie tutaj. Wejdziemy tu. I skręcimy sobie tutaj. To już moja siódma zabawka. Zobaczmy plecak. Siedem zabawek jak na razie z tym misiem pluszowym. Jest git. Tu nic nie ma.
Pewnie zaraz się coś zrespi w jakimś dodatkowym pokoju. Albo gdzie indziej. Tutaj mówię, zawsze mi się pokazywało i wyświetlało, a teraz jakoś nie chce mi się to zrobić i nie wiem dlaczego. To jakieś dziwne. Ta ósma zabawka, świetnie. Pick up toy, proszę bardzo. Tu dalej nic nie ma w dalszym ciągu. A no to trzeba poczekać jakiś pewien czas, zanim się zabawki w danym miejscu zrespią. I potem trzeba, bam, szukać i znalezione, nie kradzione. To prawo morza, albo nawet prawo miasta. Dobra, tutaj nic nie ma. A stało jak się odwrócę, to też nic nie ma. Jest dziewiąta zabawka. <clears throat> Ostatnia zabawka i kończymy ten filmik, widzowie. Dobra, dobra. Tutaj dalej nic nie ma, a w tamtym miejscu, tam gdzie się wchodziło, to też nic nie było. Tylko zbiorę tą zabawkę i zaraz kończymy filmik, ale w jakimś danym miejscu zawsze tutaj się jakaś zabawka pokazywała. O, tutaj właśnie. A teraz jej tutaj nie ma. No i w tym właśnie miejscu kończymy ten filmik. Dziękuję wam bardzo, że oglądaliście mój jakże przefajny odcinek znalezienie dziesięciu zabawek w pokoju strasznego Slendermana po jego córce i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, pa widzowie, elo, pa mordo, miłego dnia wam życzę.